Błony biologiczne można podzielić na błony śródplazmatyczne oraz błony komórkowe. Błony śródplazmatyczne powodują zjawisko kompartmentacji, czyli podziału wnętrza komórki na przedziały, w których zachodzą różne procesy. Z kolei błony komórkowe, jak można przypuszczać, pełnią bardzo istotną funkcję w oddzieleniu wnętrza komórki od jej środowiska zewnętrznego. Dodatkową funkcją błony komórkowej jest pośredniczenie w transporcie. Możemy tutaj wspomnieć o transporcie aktywnym, transporcie biernym, białkom, które ten transport ułatwiają, ale to zajmiemy, tym zajmiemy się w osobnej prezentacji. Natomiast co istotne u zwierząt, błona komórkowa zapewnia łączenie się z sąsiednich komórek. Przypominam, że u roślin funkcję łączenia się pełniła ściana komórkowa, u zwierząt ta struktura nie występuje, wobec, wobec tego jej funkcję przejęła błona komórkowa. Jeżeli spojrzymy sobie na rysunek takiej błony komórkowej, który tutaj widzicie, to może zacznijmy sobie po prostu go omawiać. Taka błona komórkowa składa się z fosfolipidów i jest ona płynna. Ta płynność błony nie, nie, nie oznacza, że ta błona sobie jakoś faktycznie płynie, ale chodzi tutaj bardziej o to, że fosfolipidy oraz białka mogą się przemieszczać w jej obrębie. I to jest właśnie ta płynność. Jeżeli chodzi o samą budowę takiej błony komórkowej, no to może zaczniemy od cholesterolu, który pełni istotną funkcję, ponieważ usztywnia tą błonę. Mamy również białka, białko integralne, powierzchniowe i co istotne na temat błony biologicznej, to że mamy, do, mamy przy niej do czynienia z asymetrią. Oznacza to, że każda z warstw ma swoisty układ lipidowy oraz własny pewnego rodzaju zestaw białek. No i przypominam, że zarówno lipidy, jak i białka mogą się przemieszczać w obrębie warstwy. Z kolei przejawem asymetrii błony jest glikokaliks. Jest to warstwa tworzona na powierzchni komórki, która zbudowana jest z glikolipidów oraz glikoprotein. Pełni ona bardzo istotną funkcję, ponieważ chroni ona komórkę przed uszkodzeniami, nie tylko mechanicznymi, ale również chemicznymi oraz pełni bardzo istotną rolę w rozpoznawaniu się komórek. Ale teraz wróćmy jeszcze do białek. Otóż jeżeli popatrzymy na rysunek, to z niego samego możemy zapewne wyczytać pewnego rodzaju różnicę między białkiem integralnym a białkiem powierzchniowym. Jak widzimy, białko powierzchniowe po prostu przyczepia się do jednej z warstw fosfolipidów, z kolei białko integralne przechodzi przez całą błonę. Wobec tego można przypuszczać, że białko integralne będzie znacznie bardziej związane z tą błoną i tak faktycznie jest. Ono się łączy kowalencyjnie z lipidami i dzięki temu zakotwicza się w błonie. Z kolei białko powierzchniowe jest luźno związane z warstwą, wobec tego bardzo łatwo jest je odczepić. Co jeszcze na temat błony komórkowej, to myślę, że warto wspomnieć o selektywnej przepuszczalności. Co to tak właściwie oznacza? Chodzi tutaj o to, że błony mogą przez siebie przepuszczać jedynie małe, niepolarne cząsteczki, chociażby tlen cząsteczkowy. Z kolei cząsteczki polarne, ale już nieco większe, Przenikają jedynie w ograniczonym stopniu. Czasami zachodzi konieczność szybkiego transportu wody przez błony, na przykład w, krwink, w krwinkach czerwonych, przepraszam, i wtedy uczestniczą w tym transporcie białka zwane akwaporynami, czyli ten transport po prostu ułatwiają. Z kolei jeżeli chodzi o duże cząsteczki, to tutaj jest ta błona dla nich nieprzepuszczalna, aczkolwiek transport jest, jest możliwy dzięki transportowi ułatwionemu, o którym, jak już wcześniej wspomniałem, będzie osobna prezentacja. Tak więc myślę, że na tym skończymy. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłem Wam zrozumieć, zapamiętać, czy też przypomnieć sobie najważniejsze informacje na temat błon biologicznych. Dziękuję Wam za uwagę.